Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny 1, a to jest 86. odcinek z cyklu Zagrajmy w Wiedźmin The Witcher. No cóż, jesteśmy w nowym, tymczasowym laboratorium Kalksteina w Zimie Starej. No i tutaj coś muszę wam powiedzieć, ponieważ jak zauważyliście, miałem problem tutaj ze zdaniem jednego questa na potwory, który wyznaczył mi tutaj Kalkstein. No i poza nagrywaniem dobiłem tam dwa Garnkajny i przyniosłem ich tutaj, już nie pamiętam, głowy czy coś takiego, no w każdym razie mniejsza z tym. Te Garnkajny już oddałem Kalksteinowi, także jeśli chodzi o wszystkie zlecenia z tablicy, to mam je wykonane i teraz, no cóż, smak zemsty widzę mam tutaj. Tam muszę się udać do Starego Dworzyszcza, no i nie będzie bolało. Może do tego dentysty się uda, może to mi się uda jakoś tam wykonać. Zobaczymy, gdzie to jest, gdzie ten dentysta, sadysta. No, do wieży Kata. Spoko. Jak mam tam iść do tej wieży Kata? Tu, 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 tu. No dobra. To skoro mam iść do wieży Kata, to się tam udam.
Lepiej zachować czujność.
Pędzimy zdać wieżę Kacza. Dobra nazwa dla siedziby dentysty, no nie wieża Kata. Czyli jakoś tak, tutaj muszę iść tymi głównymi. Tędy, oj, sanitariuszko, sanitariuszko. Piękna sanitariuszko, nie przeszkadzaj mi tutaj w mojej pogoni za pieniądzem. Tak, tak, Wiedźmin tu robi wszystko dla kasy po prostu. Jest wieża Kata, to jest to osamotnione coś, co tam stoi. W tle żadnych cmentarów, niczego tu nie ma, ale jakaś beczka jest. Jak ja się do tej wieży Kata dostanę? O! Ciało jakiegoś biedaczka, który O, no, wejdziesz tu, Wiedźminie? Dobra. No i chyba oto kaman, żeby się dostać do tej wieży kata. Tu znajdę mojego dentystę sadystę. Z wieży kata zamiast iść w górę, zejdę na dół. Jest Zachin Smarcz. Zobaczymy, czy będę mógł mu czymś zaimponować. Tu jest jego wspaniała kolekcja czaszek.
Wiedźmin Geralt. Co cię sprowadza?
Dentysta, Zachin Schmarc. To tłumaczy jęki dochodzące z twojej wieży. Powinieneś znieczulać klientów.
Ależ oczywiście. Tyle, że uczulony jestem na zioła, więc znieczulam tylko za dodatkową opłatą.
Nawiasem mówiąc, pusto tu. Pewnie jęki wszystkich odstraszyły.
Faktycznie. Ale to przez tę rozpierduchę między komandami a zakonem. Przynajmniej mogę oddawać się mojej pasji. Zbieram zęby. Mówiłem ci już? A tutaj, na wojnie, znalazłem tyle ciekawych okazów, że ho, ho, nie mówiąc już o zębach różnych stworzeń.
Dziwne hobby.
Bo ja wiem, takie jak każde inne.
A, nie cmentara, a cmentary. No dobra. To mam parę ciekawych rzeczy, ale najpierw pogadamy tak ogólnie o życiu.
To miejsce wygląda dziwnie.
No cóż, zdaje się, że była to wieża tortur.
Może to odstrasza klientów.
Może trochę, ale przynajmniej większość potrzebnych narzędzi była na miejscu, gdy się wprowadzałem. <laughs>
<laughs> Dowcipas.
Oto żuchwa cmentary.
Cmentary, potężne zębiska, widzisz? Służą do łamania kości. Dzięki temu mogą dostać się do szpiku. Szpik to prawdziwy przysmak dla wszystkich trupojadów. 150 orenów za całą żuchwę. Dobra cena.
Dobra, dobra, ale to jeszcze nie wszystko.
Ach, szanić to. W czym pomóc?
Znalazłem ciekawy komplet zębów zjadarki.
Zjadarka. Uzębienie jak u staruszki. Wstawiałem ostatnio ząb takiej jednej. Złoty. Wystaw sobie, pytała, skąd złoto. A bo ja wiem, komu to kuzyn Iwan je zaiwanił. W każdym razie cały ząb przyniósł pewnie z truposza. 125 orenów. To moja cena.
No dobra.
W czym pomóc?
Kły Alpa również mi się przydadzą.
Mam dla ciebie kły Alpa.
Ciekawe, bardzo ciekawe. Alpy wstrzykują ofiarom substancję znieczulającą. Może udałoby mi się zsyntetyzować ekstrakt? Mógłbym wtedy używać znieczulacza, który nie powoduje u mnie uczulenia. Masz 150 orenów.
No cóż, zęby Alpa. Ej, no nie kładź mi się, gościu, spać. Tylko chodź tu ze mną podyskutować jeszcze.
W czym pomóc?
No i ciekawe, ile da za <laughs> kły Zdenka.
Spotkałem na bagnach słynnego pięściarza Zdenka.
To mój idol! Nie mów, że udało ci się zdobyć jego ząb! Wspaniały, wspaniały okaz do mojej kolekcji. Zapłacę za niego 250 orenów.
No i dobrze.
Mam nadzieję, że masz już w miarę kompletną kolekcję.
Tak, tak. Głównie dzięki tobie, Wiedźminie. Pozwól, że odwdzięczę ci się za twój trud. Oto Gwalkir, krasnoludzki Sichil. Na potwory może się nie przyda, ale ludzi glancko ciacha.
Dostałem nowe mieczysko. A przy okazji zakończyłem zadanie, nie będzie bolało. Popatrzmy na to mieczysko. No, fajne. Bardzo fajne. Ciekawe, jak ono w inwentory wygląda. No, w inwentory już może mniej ciekawe, ale zdecydowanie fajniej na plecach Wiedźmina. A tu co? Pacjent? Na to wygląda. Lepiej stąd pójdę, zanim weźmie mnie do siebie na fotel. Beczki? Co ty masz tu w beczkach? O, książeczka przeciw nieludziom. Ale nie będę jej brał. Teraz, póki jestem tutaj w tej wieży, to jeszcze na spokojnie przyjrzę się zadaniom. Tajemnica Berengara, czyli tak, po kolei, wiedźmińskie tajemnice. Muszę udać się do starego dworzyszcza. No, jednoznacznie. Tożsamość. Zrozumiałem, że... Aha, no tutaj jest Triss, jakaś tajemnica Berengara. Smak zemsty. Znowu się powtarza stare dworzyszcze.
O kurde, muszę jeszcze tego kościanego pokera zakończyć. Tylko z kim tu jeszcze zagrać? Wydawało mi się, że z Foltestem wygrałem i kościanego pokera zakończyłem, ale nic z tych rzeczy. Okej, dobra, to co, smak zemsty. Idziemy do Starego Dworzyszcza, to jest na bagniskach, tak, o ile się nie mylę. Wyrwa murze i wyjście na bagna. I tam też się udam. Pyk, pyk, pyk. Schodź tu, Wiedźminie. Kapitan Jean-Pierre. Czy ten Jean-Pierre ma coś mi ważnego do powiedzenia, skoro on tak tu stoi? Nie, on tak tu stoi i się przygląda.
Słucham?
O, bywaj.
Bywaj.
Dobra. Okej. Przejdziemy na bagniska. No i tu oczywiście zmagania z nieprzebranymi ilościami potworów bagiennych typu topielce, utopce, buldozery i inne syfy z gilem. Dobra mapa. Wejście na cmentarz, jaskinia uchodźców. A tu jest droga do Starego Dworzyszcza. A to po drodze mamy jaskinię uchodźców. Na razie sobie to zaznaczę. Może w tej jaskini uchodźców spotkam kogoś. Nie, nie tędy. Hej, hej. Tędy, tędy pewnie. Ojej, ojej. Ups. Witam. Muszę pogrążyć to towarzystwo pod wodą. No, buldożer mi tu eksplodował. Zesmrodził się. Jestem w trybie walki. Na to wygląda. No i po co wam to, chłopaki, było? Witam, buldożery.
No i się zesmrodziły buldożery. A, ty jeszcze, biedaczku, tutaj. O, jeszcze jeden idzie. Już tak smrodzą, że nawet mi się nie chce od tego uciekać. Bij go, Wiedźminie. O! Jakiś widzę więcej oporny buldożer. No, zesmrodził się. Okej. Może w którymś z tych francuskich filcyków uda mi się zagrać Cousin Buse. Grasz? Grasz?
Znowu ty? Czego chcesz?
Posłaniec nie zjawił się jeszcze?
O, i na pewno się nie zjawi, jeśli będziesz się tu cały czas kręcił. Idź precz!
A, no, a może byśmy w coś zagrali. Ej, kuzynie. Widzę, że z kuzynem nie pogadam. I nie ma też tu specjalnie chętnych do rozmowy. No dobra, nie udała się ta akcja. Muszę poszukać jakiegoś innego partnera. Może z Azarem Javedem po prostu w kości zagram, zamiast się z nim bić. Dobra, mapa. Okej. I ruszam w kierunku Starego Dworzyszcza. Witam. Kolejny topielec. No i tak. Dobra. Ruszam w kierunku Starego Dworzyszcza. No i się pogrążył. Sam tego chciał, żeby nie było, że go do czegokolwiek zmuszałem. Znowu wesoła ekipa topielców. Wow. Droga do Starego Dworzyszcza. A może ja jeszcze tak... Odwróć się, Wiedźminie, niech się nie szarpią. Bo dobra. Ja jeszcze może na wszelki wypadek pobiegnę do jaskini druidów, dlatego że tak się wyrażę, może tam spotkam kogoś chętnego do tego, żeby... O, sorry, tu mi się caps lock włączył. Bez sensu zupełnie. Spotkam kogoś chętnego do tego, żeby, że tak się wyrażę. O, jest tutaj pewnie gdzieś moja jaskinia, ale muszę tu obejść. O. Jaskinia druidów. Jest wejście do jaskini. Spoko, nie wejdę, gdyż wesoła ekipa mnie tu będzie atakowała.
No i uciekli. Ach, rozumiem, nie mogę wejść w czasie walki. No. Halo. Teraz już mogę. No. Dobra, może z którymś druidem uda mi się zagrać. Spoko. Starszy druid, kuzyn. A może z Shani zagram? Kuzyn Korbyn.
Wiedźminie, proszę, przekaż mojej kuzynce, że potrzebuję złota na powrót do domu.
Nie wiem, o czym mówisz.
Nazywa się Antoinette. Znajdziesz ją na dworze królewskim. Błagam.
Ta sprawa śmierdzi na kilometr polityczną intrygą.
A już nigdy nie zobaczyłem pięknego tu. Kto za tym?
Wielki łowczy.
Słyszałem, że zabiłeś już 10 potworów i oddałeś ich trofea. To naprawdę duży wyczyn. Chciałbym cię jakoś nagrodzić, niestety nie mam przy sobie pieniędzy, ale
Ale?
Hehe.
tak się składa, że jestem w posiadaniu dwóch wspaniałych mieczy. Mogę oddać ci jeden, bo naprawdę dobrze przysłużyłeś się Temerii.
Jakie to miecze?
Jeden jest stalowy, ostry jak brzytwa. Ponoć wykuły go krasnoludy. Drugi elfi, zrobiony ze srebra. Oba są bardzo cenne i zabójcze.
No cóż, wezmę srebrny, zmienię ten, który dostałem od pani Jeziora, także chyba spróbuję z tym.
Daj mi srebrny miecz.
Weź go.
Bywaj.
Okej, sreberko. Księżycowe ostrze dostałem, dobra. A grasz?
Witaj.
Nie grasz.
Bywaj.
Panowie druidzi grają? Starszy druid, obudź się, chłopie.
Słucham cię, wędrowcze?
A, nie grasz.
Macie może jakieś specjalne towary na wymianę?
Zgadłeś. Jednakowoż nie wymieniamy ich za pieniądze. Sami jesteśmy w potrzebie. Możemy cię wspomóc, jeśli dostarczysz potrzebnych nam przedmiotów.
Czego wam potrzeba?
Potrzebujemy liści blekotu, białych róż, kamieni szlachetnych oraz chust i szali wszelkiego rodzaju. Patrz, by były wykonane z naturalnych włókien. Nie chcemy jakiegoś magicznego gówna.
Nie chciałbym być niedyskretny, ale po co wam te wszystkie rzeczy?
Czy to nie oczywiste? Białe róże będziemy rozdawać walczącym, żeby zachęcić ich do zawarcia pokoju. Z chust i szali uczynimy sztandary i wypiszemy na nich nasze hasła.
Aż się boję zapytać o kamienie szlachetne i blekot.
Ależ ty jesteś mało pojętny.
Liśćmi blekotu będziemy machać, ponieważ będzie to zielony marsz. Kto z mieszkańców miasta zechce dołączyć do pochodu, ten otrzyma zieloną gałązkę na znak jedności z naturą. Kamienie szlachetne są nam niezbędne do przygotowania kukły króla Foltesta, którą spalimy, jeśli nasze żądania nie zostaną wysłuchane.
Co takiego?
To chyba oczywiste, że kukła musi wyglądać dostojnie i bogato. Foltest nie wypadł sroce spod ogona. Poza tym nie chcemy, żeby ktoś pomyślał, że to kukła reprezentująca byle łapsa.
Faktycznie jestem mało pojętny.
Słucham cię, wędrowcze?
Powiem ci, że pierdolisz głupoty, no ale zobaczę, co ci mogę sprzedać. Chleb ci mogę sprzedać, masz tutaj. I to 3 bochenki. Liści blekotu nie mam, bułkę też ci mogę sprzedać w ilości 4 sztuk. No liście blekotu mam. Kryptofolium. Dobra, nie będę z tobą handlował, nie gadam w ogóle z tobą. Po co ja w ogóle cię zaczepiłem? Starszy druid, starszy druid, idziemy wobec tego polować na Azara Javeda. Nie ma co się nie pierdolić. Azar, przybywam do ciebie. Kurde, poczekaj, tylko niech ja cię sobie zaznaczę na mapie, żeby nie było wątpliwości, w którym kierunku mam iść. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Ożeż ty w mordę jeża. Sami tego chłopaki chcieliście, już naprawdę mam was dość. Autentycznie mam już dość tych potworów bagiennych, jest tyle, że już mi się naprawdę nie chce z nimi walczyć. Autentycznie. Dam sobie na luz. To takie upierdliwe już jest po prostu. O, Wiedźminie, Wiedźminie, masz ten srebrny mieczyk i piękny masz stalowy. Fajnie to wygląda. Te powolne buldożery. Okej. Ja na wszelki wypadek się zapiszę przed wejściem tam do tego dworzyszcza, na wszelki wypadek, gdybym miał mnie coś ominąć. A nic mnie na razie nie goni, także wpadam. Aha, nie można wejść w czasie walki, czyli jednak chcą dostać w ryło.
Dobra, stare dworzyszczo, czyli tam, gdzie skryła się strzyga, którą odczarowałem za pierwszym razem. Oho, hrabia de Wet, proszę bardzo.
Ech, szkoda słów.
No cóż, to pogadam z hrabią de Wetem wobec tego.
Czego tu szukasz, Wiedźminie?
Przepuść mnie, de Wet.
Strasznie wyglądasz, jakbyś nie spał całą noc.
Masz rację, hrabio, jestem zmęczony. Mogę przejść?
Mój drogi Geralcie...
Spędziłem noc ze strzygą. Moja cierpliwość powoli się kończy. Przepuść mnie.
Ze strzygą? Mogę wiedzieć, z jakim rezultatem? Zabiłeś ją?
Strzyga nie będzie już sprawiać problemów. Wiem ponadto, że ktoś z bliskiego otoczenia królewny jest zdrajcą.
Wiesz kto?
Jeszcze nie, ale to tylko kwestia czasu. Znalazłem pamiętnik, który pomoże zidentyfikować zdrajcę. Triss Merigold powinna znać jakieś przydatne zaklęcie.
Czyli nie wiesz jeszcze, kto jest zdrajcą? Powinieneś mi oddać pamiętnik Ostrita. Wielki mistrz jest znacznie lepszym magiem od tej wiedźmy Merigold.
Nie wspomniałem, do kogo należał pamiętnik.
Ale... Kurwa, wpadłem. Prędzej czy później musiało do tego dojść. Pal to licho. Wiedźminie, rodzi się nowy porządek. Stań u mojego boku, po stronie zwycięzców. Przyłącz się do mnie, do Roderika de Weta, przyszłego wicekróla Temerii.
Dla kogo pracujesz, de Wet?
Myślałem, że sam się tego domyśliłeś. Współpracuję z Salamandrą. Tymczasowo.
Myślisz, że jesteś w stanie ich przechytrzyć?
Są tylko środkiem do osiągnięcia celu. Jeszcze raz powtarzam, przyłącz się do mnie.
Jesteś gnidą. Nie będę sobie brudził butów, rozdeptując takiego śmiecia.
Chędosz się, mutancie. Zginiesz od mojego miecza.
Chyba jednak pobrudzę buty.
Sami tego chcieli. Płonąca, srająca róża, tak jest. De Wet dostanie w ryło. No i poszedł w piach. I kolejny rycerz też poszedł w piach. Dobra, dawać mi tutaj Deweta szczątki do przeszukania. Co on tu miał? Notatki z eksperymentów. Oj, proszę salamandry, i pięknie. I przeczytamy sobie notatki z eksperymentów.
Fejsz. Okej, mutant, czyli mutant. O kurczę, ścięgna. Olbrzymi mutant. Wątroba bestii. Mutagen. O kurczę, ogar. No i rewelacja. Piwa mu nie będę zabierał. Święcony miecz zakonu. 20 oirenów. A czy ja ten święcony miecz zakonu? To nie, nie o to mi szło. O kurde, teraz chyba z tego bagniska nie wydobędę tego święconego miecza zakonu. Ja ich tylko tutaj oirenów pozmowię. Deweta zdrajcę zabiłem, który współpracuje z Salamandrą. A skoro... <clears throat> Sorry. A skoro Dewet współpracuje z Salamandrą, to i Wielki Mistrz jest ich wielkim protektorem pewnie. O kurde, topielec. Zmiana miecza. Muszę się rozprawić z tym towarzystwem. No jasne, że tak. Nie unikniesz, topielcze, miecza przeznaczenia. Dobra, mapa. Przede wszystkim dziennik zadań. Co mi się tu... <clears throat> Jej wysokość szczyga. O zdradzie Weta. Smak zemsty. <clears throat> Dobra. Czas ruszać do Starego Dworzyszcza, gdzie znajduje się kryjówka salamandry. No, co też uczynię bezzwłocznie. Podbiegnę po prostu bliżej. O kurde, Wodianoj tutaj. Będą się ze mną chcieli bić? Przestęp, blekot, podmokły teren. Oho, tam już widzę coś na górce. Przepraszam, że tak kaszlnąłem prosto do mikrofonu. Okej, słuchajcie, to cóż, no walkę jeszcze stoczę. Póki są chętni. Póki są chętni, <coughs> to stoczę z nimi walkę. Czy ja tu pod tą górkę podbiegnę? Nie podbiegnę.
Jakoś inaczej będę musiał się tam dostać. Chyba obiegnę to dookoła, żeby znaleźć jakieś wejście. O! Zmasakrowany. To jakiś...
To twój koniec.
Czyżby szybki? Na to wygląda. Okej, chyba tą ścieżynką wejdę sobie tam na górencję. Tak? Zrujnowana wioska. Jest Azar Javed. A co nas tutaj czeka, to zapraszam was na oglądanie odcinka kolejnego. A tymczasem na razie serdecznie dziękuję wam za uwagę. Cześć i czołem!